Mamy do czynienia z polskim Watergate. Kiedy byłem w Stanach Zjednoczonych i przedstawiciele partii Demokratów pokazywali mi, jak ekipa Nixona chciała właśnie ich zniszczyć w czasie kampanii. On powołał specjalny zespół, który właśnie temu służył. To wydawało mi się, że to było 50 lat temu i to się nigdzie już na świecie więcej nie powtórzy. Tym bardziej, że Nixon zapłacił za to bardzo wysoką cenę. A tu się okazuje, że po 50 latach dokładnie mamy to samo w Polsce. Bo tutaj szpiegowano, wykradziono dane nie panu Brejzie, i nie nawet posłowi Brejzie, ale szefowi sztabu największego obozu politycznego, które było względem obecnie rządzących. Wydaje się, że to była zakrojona akcja, która miała na celu zdyskredytowanie całego komitetu i samego Brejzę. Dlatego to polskie Watergate musi mieć swój finał. Dlatego my będziemy chcieli absolutnie tę sprawę do końca wyjaśnić, kto za tym stał. No, wiemy, że partia rządząca, ale teraz trzeba z imienia i nazwiska podać te osoby.
Ja już od dłuższego czasu traktuję zarówno to, co w telefonie jest przesyłane, jak i to, co przesyłam w korespondencji mailowej, jako coś, co może potencjalnie być infiltrowane przez ten rząd.
Dziś to są politycy opozycyjni, ale jutro to mogą być przedstawiciele ruchów społecznych, organizacji pozarządowych, kobiecych ruchów, które walczą o prawa kobiet. A więc sprzeciwiajmy się temu i naprawdę wybierajmy mądrze w wyborach.
To chyba nikogo nie dziwi, że media publiczne, że telewizja publiczna idzie ręka w rękę ze służbami specjalnymi tego rządu.
Propaganda PiSu w telewizji publicznej chciała umoczyć w wielkie brudy senatora Brejzę. Mafia medialna PiSu robi swoje. Najważniejsze, żeby wygrała ich racja, a nie prawda.